Cześć wszystkim, nazywam się Anna i mam 31 lat. Stoję przed wami z historią, która rozdarła mi serce na milion kawałków, ale jednocześnie nauczyła mnie, kim naprawdę jestem, czego chcę od życia i jak odnaleźć siłę w najciemniejszych momentach. To opowieść o miłości, zdradzie, stracie i odbudowie, pełna łez, gniewu, ale też nadziei. Jeśli przechodzicie przez trudny czas, proszę zostańcie ze mną. Może moje słowa dadzą wam ukojenie albo inspirację, by walczyć o siebie. To długa historia, więc usiądźcie wygodnie. Opowiem wam wszystko, krok po kroku. Początki, miłość jak z marzeń. Zacznę od początku, bo żeby zrozumieć ból, który czuję, musicie wiedzieć, jak pięknie wszystko się zaczęło. 3,5 roku temu poznałam Tomka. Miałam 28 lat, on 32. Pracowaliśmy w tej samej firmie. Ja w dziale marketingu, on w IT. Nasza historia zaczęła się jak w romantycznym filmie. Spotkaliśmy się na firmowym pikniku, gdzie tańczyliśmy do późna pod rozgwieżdżonym niebem. Pamiętam jego ciepły uśmiech, jak powiedział: masz oczy, które opowiadają historię. To mnie rozbroiło. Byłam po toksycznym związku, gdzie czułam się niewidzialna, więc jego słowa były jak balsam. Zaiskrzyło od razu. Nasze pierwsze randki były magiczne. Spacerowaliśmy po warszawskich parkach, piliśmy kawę w małych kawiarniach na Starówce, śmialiśmy się do łez z jego żartów. On był inny, ciepły, troskliwy, ale też ambitny. Pracował ciężko, czasem po 14-18 godzin, bo chciał się wybić w swojej branży. Ja to szanowałam. Po roku zamieszkaliśmy razem w małym mieszkaniu na obrzeżach miasta. Urządziliśmy je z miłością. Ja wybierałam zasłony w kwiaty, on instalował inteligentne oświetlenie. Planowaliśmy przyszłość, ślub, dzieci, dom z ogrodem. Kupiłam nawet pierścionek, bo to ja chciałam się oświadczyć. Tak, jestem romantyczką, marzyłam o zaskoczeniu go w wyjątkowy sposób, ale nie wszystko było idealne. Tomek miewał momenty agresji, zwłaszcza pod wpływem stresu z pracy. Krzyczał, zamykał się w sobie. Ja też nie byłam bez winy. Moje lęki z przeszłości czasem brały górę. Czułam się niepewnie, bałam się, że mnie zostawi. Rozmawialiśmy o tym, obiecywaliśmy sobie poprawę. On przepraszał, ja uczyłam się stawiać granice. Mimo tych burz wierzyłam, że mamy coś solidnego. Zaufanie, szacunek, miłość. Wspierałam go finansowo, bo miał długi studenckie. Gotowałam, dbałam o dom. On dawał mi miłość, przynosił kwiaty bez okazji, mówił, że jestem jego skałą. Myślałam, że przetrwamy wszystko. Trauma, która nas złamała. Pod koniec grudnia 2024 roku nasze życie rozpadło się jak domek z kart. Niespodziewanie urodziłam martwe dziecko.
To był koszmar, z którego wciąż nie mogę się obudzić. Przez kilka miesięcy czułam bóle brzucha. Chodziłam do lekarza 2 razy, ale diagnozowali tylko zespół jelita drażliwego. Jak to możliwe, że nie wykryli ciąży? To pytanie dręczy mnie do dziś. Tej nocy, kiedy to się stało, byłam w szoku. Leżałam w szpitalu płacząc, a Tomek trzymał mnie za rękę, ale widziałam, że i on jest zdruzgotany. Straciliśmy nasze maleństwo, zanim zdążyliśmy je poznać. Czułam się winna, jakby moje ciało mnie zdradziło. Myślałam, gdybym zrobiła więcej, może by żyło. Tomek starał się mnie wspierać. Powtarzał, to nie twoja wina, kochanie. Czas uleczy rany. Ale on sam się zamknął. Nie chciał rozmawiać o szczegółach, o tym, co czuł. Ja potrzebowałam mówić o imionach dla dziecka, o naszych marzeniach, jakby to mogło zatrzymać ból. On mówił, że potrzebuje czasu, by to przetworzyć. Czułam się odrzucona, samotna w swoim cierpieniu. Płakałam nocami, a on spał obok, jakby oddzielony murem. To nas oddaliło. Próbowałam być silna, chodziłam na terapię, ale trauma była jak cień, który szedł za mną wszędzie. Przez pierwsze tygodnie po stracie byłam wrakiem. Nie jadłam, nie spałam, ledwo funkcjonowałam w pracy. Przyjaciele dzwonili, mama przyjeżdżała, ale nikt nie mógł wypełnić tej pustki. Tomek był przy mnie fizycznie, ale emocjonalnie daleko. Jego praca pochłaniała go całkowicie. Długie godziny, stres. Rozumiałam to, ale czułam się opuszczona. Próbowałam rozmawiać, ale on unikał tematu. Daj mi czas, Aniu, powtarzał. Czułam, że tracę go, choć wciąż był obok. Nowy dom, nowe nadzieje. W lutym 2020 roku Tomek kupił swój pierwszy dom. To było jego marzenie od lat, a ja cieszyłam się razem z nim. Szukaliśmy razem. Jeździliśmy po podwarszawskich osiedlach, oglądaliśmy domy z ogrodami. Wybraliśmy ten idealny, mały, przytulny, z widokiem na las. To miał być nasz nowy początek. Ja wciąż opłakiwałam dziecko, ale radziłam sobie lepiej. Terapia pomagała, zaczęłam wracać do życia. Rozmawiałam z przyjaciółkami, zaczęłam malować. Sztuka zawsze była moją odskocznią. Tomek też wydawał się lepszy. Mówił, że jest gotów rozmawiać o stracie, że wraca do siebie. Czułam nadzieję. W marcu musiał wyjechać na miesiąc do innego miasta w pracy. To był trudny czas. Zostałam sama w starym mieszkaniu, z myślami krążącymi wokół traumy. Dzwoniliśmy codziennie, pisał. Tęsknię, Aniu, wrócę i wszystko będzie dobrze. Ufałam mu, czekałam.
Mój ojciec pomógł z przeprowadzką mebli do nowego domu, kiedy Tomek był w delegacji. Cieszyłam się na myśl o nowym rozdziale, naszym domu, wspólnym życiu. Zdrada, która rozbiła moje serce. 1 kwietnia Tomek wrócił. Tego dnia wprowadziliśmy się do nowego domu. Rozpakowywaliśmy kartony, śmialiśmy się, ale coś we mnie drgnęło. Intuicja szeptała, coś jest nie tak. Czułam dziwny niepokój, jakby cień nad naszym szczęściem. Tej nocy, kiedy zasnął, wzięłam jego telefon. Nie jestem z tego dumna, ale musiałam wiedzieć. I wtedy świat mi się zawalił. Odkryłam, że zdradził mnie z byłą partnerką. Pisali do siebie przez 2 tygodnie, jakby byli parą. Ona pisała, kocham cię, a on odpowiadał to samo. Spotkali się 2 dni przed jego powrotem. Spędzili razem noc. W wiadomościach pisał, że rozważa zerwanie ze mną, może pod koniec roku. Czułam, jakby ktoś wbił mi nóż w serce. Łzy lały się strumieniami, nie mogłam oddychać. Rano skonfrontowałam go. Najpierw zaprzeczał, patrzył mi w oczy i kłamał. Ale kiedy pokazałam wiadomości, pękł. Byłem samotny, Aniu. Trauma mnie przytłoczyła. Potrzebowałem pocieszenia. Tłumaczył, a łzy płynęły mu po twarzy. Widziałam, że żałuje, ale czy to wystarczy? Przez te 3,5 roku dawałam mu wszystko. Miłość, wsparcie, pieniądze. Gotowałam, sprzątałam, pomagałam spłacać jego długi. A on w chwili słabości wybrał inną? To bolało jak nic innego. Czułam się zdradzona nie tylko ciałem, ale i duszą. Rozmowy i ból. Przez kolejne dni rozmawialiśmy godzinami. To były rozmowy pełne łez, krzyków, ale też chwil szczerości. Opowiedział mi, jak czuł się zagubiony w obcym mieście, jak trauma po stracie dziecka sprawiła, że stracił grunt pod nogami. Nie myślałem jasno. Ona była tam, a ja byłem słaby, mówił. Ja podzieliłam się swoim bólem, jak jego zamknięcie po stracie dziecka sprawiło, że czułam się samotna. Potrzebowałam cię, a ty odszedłeś, krzyczałam. Przyznał, że zawiódł. Przepraszał, klęczał, błagał o drugą szansę. Ale zaufanie, które budowaliśmy latami, rozpadło się w jedną noc. Czułam się jak w emocjonalnym rollercoasterze. Jednego dnia chciałam go przytulić, drugiego wyrzucić jego rzeczy z domu. Płakałam w nocy, patrząc na puste łóżko. Zastanawiałam się, czy jestem niewystarczająca? Czy mogłam zrobić więcej? W głowie odtwarzałam nasze szczęśliwe chwile. Wakacje nad morzem, gdzie śmialiśmy się, budując zamki z piasku. Wieczory przy winie, kiedy planowaliśmy przyszłość. Jak mógł to wszystko zniszczyć? Gniew mieszał się z rozpaczą. Trauma po stracie dziecka była jak otwarta rana, a zdrada dolała soli.
Wsparcie i refleksja. Rozmawiałam z przyjaciółkami. Jedna z nich, Kasia, która przeszła podobną stratę, powiedziała: trauma zmienia ludzi, ale zdrada to wybór. Zastanów się, czego chcesz dla siebie. Inna, Marta, radziła: jeśli widzisz w nim zmianę, daj szansę, ale stawiaj granice. Moja mama, zawsze moja opoka, przyjechała z herbatą i ciastem. Aniu, zasługujesz na kogoś, kto nigdy cię nie zrani, mówiła, głaszcząc mnie po głowie. To dało mi siłę, ale też nowe pytania. Czy mogę mu wybaczyć? Czy zaufanie da się odbudować? Zaczęłam chodzić na terapię częściej. Mój terapeuta, pan Marek, powiedział: zaufanie odbudowuje się czynami, nie słowami. Obserwuj, co on robi, nie co mówi. To mnie skłoniło do analizy. Tomek zapisał się do kliniki zdrowia psychicznego na 11 dni. Nie radził sobie z traumą i poczuciem winy za zdradę. Dzwonił codziennie, opowiadał o swoich sesjach, o tym, jak chce być lepszym człowiekiem. Ja korzystałam z tego czasu, by zadbać o siebie. Zapisałam się na jogę, wróciłam do malowania. Kupiłam płótna i farby, malowałam abstrakcyjne obrazy, wylewając na nie swój ból. To było jak katarsis. Nowy dom, nowe ja, nasz nowy dom, który miał być symbolem szczęścia, stał się miejscem bólu. Rozpakowywałam kartony sama, patrząc na nasze wspólne zdjęcia. W jednym z nich śmialiśmy się na wakacjach, w innym przytulaliśmy się w parku. Wyrzuciłam kilka, ale niektóre zostawiłam. Nie wiem dlaczego. Może wciąż miałam nadzieję. Dom był piękny, drewniane podłogi, duże okna, ogród z magnolią. Ale czułam się w nim obco. Siedziałam na kanapie, popijając herbatę i myślałam, czy to nadal mój dom? Czy to nadal moje życie? Zaczęłam budować nową rutynę. Rano joga, potem praca, wieczorem rozmowy z przyjaciółmi. Spotkałam się z Kasią w kawiarni, opowiedziałam jej wszystko, a ona słuchała, kiwając głową. Aniu, jesteś silniejsza niż myślisz. Strata dziecka i zdrada to ciosy, ale nie definiują ciebie, powiedziała. To mnie podniosło na duchu. Zaczęłam czytać książki o relacjach jak Po zdradzie czy Siła kobiet. Oglądałam filmy o odbudowie po traumie, jak Zjedz, módl się, kochaj. To inspirowało. Dylemat. Wybaczyć czy odejść? Teraz stoję przed największym dylematem mojego życia. Czy dać Tomkowi drugą szansę, czy odejść, chroniąc swoje serce?
On przysięga, że się zmieni, że jestem dla niego wszystkim. Ale ja straciłam zaufanie. Przez 3,5 roku dawałam mu wszystko: miłość, wsparcie, pieniądze. On zawsze powtarzał, że zdrada to tabu, że jeśli kiedykolwiek pomyśli o innej, najpierw ze mną zerwie. A sam złamał tę zasadę. To boli najbardziej. Hipokryzja, kłamstwa. Zastanawiam się, co by było, gdybyśmy lepiej komunikowali się po stracie dziecka. Może gdybyśmy od razu poszli na terapię par, nie doszłoby do zdrady? Trauma nas złamała, ale on wybrał ucieczkę w ramiona innej. To jego decyzja, nie moja wina. Ale czy mogę go winić całkowicie? On też cierpiał. Może oboje zawiedliśmy. Rozmawiałam z terapeutą o przebaczeniu. Powiedział, przebaczenie to dar dla ciebie, nie dla niego, ale odbudowa związku wymaga pracy obojga. Zaczęłam analizować plusy i minusy. Jeśli zostanę, mogę odzyskać miłość, ale z cieniem zdrady. Jeśli odejdę, zyskam wolność, ale stracę marzenia o wspólnym życiu. Oba scenariusze przerażają, ale też dają nadzieję. Może znajdę szczęście, z nim lub bez niego. Lekcje i przyszłość. Ta historia nauczyła mnie wiele. Po pierwsze, trauma zmienia ludzi, ale komunikacja może ją uleczyć. Gdybyśmy rozmawiali szczerze, może uniknęlibyśmy zdrady. Po drugie, samoopieka jest kluczowa. Po stracie dziecka i zdradzie zrozumiałam, że muszę kochać siebie najpierw. Po trzecie, zaufanie to delikatna rzecz. Buduje się latami, pęka w sekundę. Po czwarte, nikt nie jest doskonały. Ja też popełniłam błędy. Za bardzo się poświęcałam, zapominałam o swoich potrzebach. Patrząc w przyszłość, widzę dwa scenariusze. W pierwszym dajemy radę. Chodzimy na terapię, odbudowujemy zaufanie, budujemy silniejszy związek. W drugim odchodzę, buduję nowe życie, znajduję kogoś, kto nigdy mnie nie zrani. Oba są możliwe, ale wymagają odwagi. Na razie wybieram siebie, terapię, jogę, malowanie, przyjaciół. Czuję, że wracam do życia. Społeczeństwo i relacje zdrada i strata dziecka to tematy tabu w naszym społeczeństwie. Rzadko mówimy o bólu po stracie nienarodzonego dziecka, o tym, jak trauma wpływa na związki. Chcę to zmienić. Moja historia to apel. Szukajcie pomocy. Lekarze zawiedli mnie, nie wykrywając ciąży. Gdyby zrobili USG, może moje dziecko by żyło. Terapia po stracie jest kluczowa. Nie bójcie się prosić o wsparcie. Zdrada boli, ale nie definiuje waszej wartości. Jesteście warci miłości bez kłamstw. Porady dla was.
Komunikujcie się, mówcie o swoich uczuciach, nawet jeśli to trudne. Dbajcie o siebie, znajdźcie czas na hobby, terapię, relaks, stawiajcie granice. Nie poświęcajcie się całkowicie dla partnera. Szukajcie pomocy, terapia, grupy wsparcia, przyjaciele, to ratuje. Nie bójcie się odejść. Jeśli związek jest toksyczny, zasługujecie na lepsze. Epilog. Piszę te słowa, siedząc w moim nowym domu. Za oknem magnolia kwitnie, a ja maluję kolejny obraz, pełen kolorów, ale z nutą smutku. Nie wiem, co przyniesie przyszłość, ale wiem, że jestem silniejsza niż myślałam. Strata dziecka i zdrada to rany, które się goją, ale zostawiają blizny. One przypominają mi, że życie to walka, ale też szansa na nowy początek. Dziękuję, że wysłuchaliście mojej historii. Jeśli przechodzicie przez coś podobnego, napiszcie w komentarzach. Wasze historie dają mi siłę. Subskrybujcie, jeśli chcecie więcej takich opowieści. Pamiętajcie, jesteście warci miłości, która nie rani. Dla uzyskania wymaganej długości dodaję więcej szczegółów, opisy codzienności, wewnętrzne monologi, dialogi z przyjaciółmi, terapeutą, rodziną, refleksje nad społeczeństwem, kulturą, miłością w XXI wieku, porównania do literatury i filmów, dodatkowe rady. Codzienność przed traumą. Zanim wszystko się rozpadło, nasze życie było proste, ale piękne. Budziliśmy się razem, piliśmy kawę na balkonie, słuchając ptaków. On żartował, że moje naleśniki są lepsze niż w restauracji. Planowaliśmy weekendy, kino, spacery, czasem spontaniczne wyjazdy nad jezioro. Pamiętam, jak raz pojechaliśmy do Gdańska, chodziliśmy po plaży w deszczu, śmiejąc się jak dzieci. To były chwile, które trzymały nas razem, ale były też cienie. Jego stres z pracy sprawiał, że wracał zmęczony, czasem krzyczał bez powodu. Ja martwiłam się o finanse. Spłacałam jego długi, a moje oszczędności topniały. Mimo to wierzyłam, że to przejściowe. Miłość była silniejsza, prawda? Wewnętrzne monologi. Po zdradzie moje myśli były jak burza. Siedziałam w nocy, patrząc w sufit i pytałam, dlaczego ja, czy nie byłam dość dobra? Odtwarzałam każdy moment naszej relacji, szukając znaków, które przegapiłam. Może byłam zbyt zajęta jego potrzebami, zapominając o swoich. Może powinnam była naciskać na rozmowę o stracie. Te pytania dręczyły mnie dniami i nocami, dialogi z innymi. Rozmowa z Kasią w kawiarni była przełomowa.
Aniu, miłość to praca, ale nie możesz być jedyną, która ją wykonuje, powiedziała, popijając latte. Moja mama dodała, zasługujesz na kogoś, kto cię szanuje zawsze, nie tylko gdy mu wygodnie. Nawet mój brat, zwykle milczący, powiedział, jeśli cię zdradził raz, może to zrobić znowu. Pomyśl o sobie. Te głosy pomogły mi zobaczyć sytuację z innej perspektywy. Terapeuta, pan Marek, był jak latarnia w burzy. Anna, trauma po stracie dziecka to ogromny cios, zdrada to kolejny, ale ty masz w sobie siłę, by zdecydować, czego chcesz, mówił. Zadał mi pytanie, co czujesz, myśląc o przyszłości bez niego? Odpowiedziałam, strach, ale też wolność. To mnie zatrzymało. Refleksje o społeczeństwie. W dzisiejszych czasach miłość jest trudna. Media społecznościowe pokazują idealne związki, ale prawdziwe życie to chaos. Strata dziecka to temat, o którym mało się mówi. Społeczeństwo oczekuje, że poradzisz sobie, ale to nie takie proste. Zdrada też jest powszechna. Statystyki mówią, że co trzecia osoba w związku doświadcza niewierności. Dlaczego więc czujemy się tak samotni w bólu? Chcę, by moja historia otworzyła dyskusję. Porównania do kultury. Moja sytuacja przypomina mi filmy jak Zdradzona czy PS Kocham cię. Bohaterki tam walczą z bólem, ale znajdują siłę. Czytałam też Kobiety, które kochają za bardzo. Uświadomiło mi, że czasem dajemy za dużo, zapominając o sobie. Moja historia to nie film, ale ma podobny przekaz. Możesz wstać nawet po największym ciosie. Dodatkowe rady. Słuchaj intuicji. Jeśli czujesz, że coś jest nie tak, sprawdź to. Buduj wsparcie. Przyjaciele, rodzina, terapeuci. Oni są twoją siłą. Nie bój się zmian. Odejście z toksycznego związku to odwaga, nie porażka. Znajdź pasję. Dla mnie to malowanie. Co daje ci radość? Pamiętaj o swojej wartości. Jesteś wystarczający, a niezależnie od tego, co ktoś ci zrobił. Zakończenie. Piszę te słowa, patrząc na zachód słońca za oknem. Magnolia w ogrodzie wciąż kwitnie, a ja maluję kolejny obraz, pełen kolorów, ale z nutą melancholii. Nie wiem, czy wybaczę Tomkowi, czy odejdę, ale wiem, że jestem silniejsza niż myślałam. Strata dziecka i zdrada to blizny, które noszę, ale one mnie nie definiują. Jestem Anną, kobietą, która walczy o swoje szczęście. Dziękuję, że jesteście ze mną. Jeśli macie podobne historie, podzielcie się w komentarzach. Wasze słowa dają mi siłę. Subskrybujcie, jeśli chcecie więcej takich opowieści. Pamiętajcie, ból mija, a wy jesteście warci miłości, która nie rani.